Bardzo rzadko uczelnie używają terminów rewolucja i przełom. Wojskowa Akademia Techniczna użyła tych słów w tym przypadku, by opisać odkrycie polskich naukowców, potwierdzenie teorii Maxa Borna. Jak mówią naukowcy, odkrycie, które zmieni treść podręczników. Odkryli nowy, nieznany do tej pory materiał.
Jestem przekonany, że jest to największe odkrycie na pewno od trzydziestu lat. Ono zmieniło podstawy wiedzy, jeżeli chodzi o fazy nematyczne.
Można powiedzieć, panie profesorze, że odkryliście nowy stan materii w takim razie?
Patrząc na ten związek pod mikroskopem, zobaczyłem, jak cały się mieni wieloma kolorami.
To jest coś, co jest bardzo rzadkim efektem i w zasadzie od stu lat dla materiałów tego typu było zakazane. I widziałem, że coś się stało, tak? Widziałem podniecenie w ich oczach, wiedzieliśmy, że to jest coś przełomowego.
Była bardziej forma takiego zbitego mydła, można by powiedzieć.
Ten skarb był pod podłogą od lat dziewięćdziesiątych.
Partnerem kanału jest firma Connectis, zajmująca się świadczeniem usług I T i outsourcingiem I T. Rewolucja w nauce. Zespół naukowców z Wojskowej Akademii Technicznej dokonał odkrycia, które może zrewolucjonizować nasze rozumienie materii organicznej. To jedno z najbardziej wyczekiwanych odkryć w chemii i fizyce materii miękkiej od wielu lat. Publikacja ukazała się w najnowszym wydaniu prestiżowego czasopisma Science. To jest cytat komunikatu Wojskowej Akademii Technicznej i muszę powiedzieć, że to jest pierwszy przypadek, odkąd zajmuję się popularyzacją nauki w Polsce, żeby uczelnia pozwoliła sobie na taki komunikat. Na użycie słowa rewolucja, przełom. Panie profesorze, przed nagraniem powiedział pan profesor, że to jest najważniejsze odkrycie od kilkudziesięciu lat w Wojskowej Akademii Technicznej.
Licząc moje czasy studenckie, kiedy też już zacząłem pracować w, w, w kole naukowym na, na uczelni, to można powiedzieć, że jestem już prawie trzydzieści lat tutaj na, na uczelni i, i myślę, że y, jestem przekonany, że jest to największe odkrycie na pewno od trzydziestu lat. Z punktu widzenia istotności y, jest to odkrycie naj, naj, najbardziej znaczące. To znaczy ono y, zmieniło y, podstawy wiedzy, jeżeli chodzi o y, fazy nematyczne.
Co to jest za przełom? Co to jest za rewolucja?
Udało, odkryć nam się, udało nam się odkryć nową, nową fazę nematyczną, yy, czyli nową fazę ciekłokrystaliczną, mówiąc ogólniej. Yy, najbardziej rozpowszechnioną fazą ciekłokrystaliczną jest faza nematyczna, yy, która w przeważającej większości z, zbudowana jest z molekuł o anizotropii kształtu. Molekuły ułożone są w sposób równoległy do siebie, tak? One ułożone są w sposób równoległy do siebie, z tym, że jeżeli mamy molekuły polarne, to w klasycznej fazie nematycznej te molekuły, tak, one mają takie antyrównoległe ułożenie.
Przeciwstawnie.
Natomiast Ta nowość, którą, którą, którą wykazuje ta faza, jest tak, że mamy, tak, przez nas odkryta, że mamy do czynienia po pierwsze z tym takim syn równoległym ułożeniem, czyli dipole, dipole poszczególnych molekuł ułożone są równolegle, ale zgodnie z, z wektorem momentu dipolowego.
Przez was odkryta.
Natomiast dodatkowo jeszcze wykazuje ta faza chiralność, to znaczy, że pomimo, że te molekuły nie są chiralne i, i w normalnie przyjętej konwencji niechiralne molekuły nie powinny tworzyć chiralnej nadstruktury, to takie molekuły samoczynnie w tej fazie uporządkowują się w postaci takiej helisy, czyli że jedna molekuła zachodzi na drugą w taki sposób, że tworzy się taka heliko, helikoniczna struktura chiralna. I to powoduje diametralną zmianę wielu właściwości takiego materiału. Pierwszy to jest bardzo duża wrażliwość na pole elektryczne. Druga to jest bardzo duża stabilność tworzonych włókien z takiego materiału. Włókna, które może...
Dzięki temu odbijają światło.
Dokładnie, włókna, które, które są homochiralne, czyli włókna, w których mamy do czynienia z, z uporządkowaniem molekuł chiralnym i, i, i dodatkowo jeszcze te włókna są naładowane. To jest coś, co jest bardzo rzadkim efektem i w zasadzie od stu lat dla materiałów tego typu było zakazane. I to zakazane to znaczy wszystkie podręczniki, które, które nawet najnowsze z, z lat dwutysięcznych, wskazywały, że w fazie nematycznej, czyli w tej fazie, która, która jest przedmiotem tego odkrycia, nie może wystąpić spontaniczne złamanie symetrii lustrzanej.
Co to znaczy zakazane? A co to jest faza nematyczna?
Faza nematyczna jest to, naj, najprościej ujmując, jeżeli gdziekolwiek mamy do czynienia z, z jakimiś wyświetlaczami ciekłokrystalicznymi, a one otaczają nas w zasadzie, mamy dookoła nas kilka wyświetlaczy ciekłokrystalicznych permanentnie, to takie wyświetlacze ciekłokrystaliczne posiadają w środku właśnie materiały organiczne, które są, możemy zaklasyfikować do fazy nematycznej, czyli takiej fazy, która najbardziej rozpowszechnionej fazy ciekłokrystalicznej.
Mhm. I udało wam się co?
Udało nam się, udało nam się wytworzyć fazę, która jest jednocześnie polarna i posiada ich i chiralna. Te dwie cechy, pierwsza cecha polarność, zostało to już no, odkryte w, w roku dwa tysiące osiemnastym.
przez, niezależnie przez dwie grupy, angielską i amerykańską. Natomiast cały czas spontaniczne łamanie symetrii chiralnej było w zasadzie, no, nie było żadnych dowodów ani, ani wskazówek, że takie coś może, może wystąpić. I to jest to największe odkrycie. Tutaj mamy połączenie tych dwóch cech w jednym materiale. Coś, co, coś, co przez, przez w zasadzie od, od odkrycia ciekłych kryształów, od końca dziewiętnastego wieku było takim, no nie chcę powiedzieć świętym gralem, tak, ale czymś, co no, było zakazane przez pewne względy z, z symetrii fazy.
Wy też we własnym komunikacie dotyczącym tego odkrycia rzeczywiście piszecie o tym, że wasze odkrycie może pomóc odpowiedzieć na pytanie o to, w jaki sposób rodziło się życie na Ziemi.
Ja myślę, że oddziaływania, które mamy w tej fazie, na pewno pomogą w zrozumieniu yy, spontanicznego organizowania się materii w sposób chiralny, co jest kluczowe właśnie do, yy, do powstania życia. Wszystkie układy biologiczne są chiralne yy, i yy, wiele eksperymentów, które prowadzonych jest obecnie yy, na świecie, yy, poszukują właśnie tego, tego przejścia z układu, który nie jest chiralny, do układu chiralnego.
Bo to jest definicja życia. Znaczy nie mamy definicji życia jednej, nie zgadzamy się jeszcze w ogóle, czym jest życie, ale jeżeli w ogóle, to zakładam, że to ten poziom złożenia, tak?
Tutaj ja mówię bardziej o życiu na poziomie biologicznym, tak? Na poziomie molekularnym, czyli patrząc z punktu widzenia biochemii, mówimy o pewnych, o pewnych związkach chemicznych, które, bez których życie nie, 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 nie może się odbywać. Tak? Oczywiście sama, sama istota życia może być zrozumiana na dużo wyższych poziomach. Natomiast tutaj od strony tej chemicznej życie jest immanentnie związane z chiralnością. W zasadzie nie ma układów biolo- biologicznych, które nie są chiralne.
Jakie to ma praktyczne zastosowanie, to o czym my dzisiaj mówimy? Czy można powiedzieć, że wy stworzycie, stworzyliście nowy materiał?
Nowy materiał z punktu widzenia chemii organicznej jak najbardziej tak. Natomiast nowy materiał z punktu widzenia mm, przemian materii i z punktu widzenia klasyfikacji faz, które występują we, we wszechświecie, to nie. W przypadku termotropowych ciekłych kryształów te fazy występują pomiędzy stanem stałym a stanem ciekłym. Także z punktu widzenia tego nie odkryliśmy nowej fazy materii, tylko odkryliśmy nowy wariant faz ciekłokrystalicznych.
Można powiedzieć, panie profesorze, że odkryliście nowy stan materii w takim razie?
Ciekłe kryształy są często nazywane jako czwarty stan skupienia, tak? Często może, może bardziej adekwatnie jest mówić o, o, o y, związki ciekłokrystaliczne nazywane są często związkami mezomorficznymi, czyli wykazują cechy zarówno stanu stałego, krystalicznego, jak i płynność, która jest immanentną cechą stanu, stanu ciekłego. I, I mamy tutaj ewidentnie taką stan, stan materii, który jest pomiędzy dwoma znanymi już stanami, tak? I w obrębie ciekłych kryształów y, możemy wyróżnić wiele różnych faz. Taką najbardziej rozpowszechnioną jest faza nematyczna. I w zasadzie przez sto lat od odkrycia tej fazy y, w roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym y, y, przez sto lat w, nie mieliśmy żadnych w zasadzie modyfikacji tej fazy, które wynikałyby z innego uporządkowania molekuł niż w klasycznej fazie nematycznej.
W ramach waszego odkrycia mm, pojawia się również taka informacja, że potwierdziliście hipotezę Maxa Borna dotyczącą istnienia złożonych struktur polarnych. O co chodzi, panie profesorze?
Tak, to, to jest teoria, która troszeczkę od, właśnie od tego odkrycia, które miało miejsce w roku dwa tysiące osiemnastym, kiedy odkryte były pierwsze nematyki polarne. Dzisiaj ta faza nazywana jest, jest fazą nematyczną ferroelektryczną. To właśnie istnienie takiej, fa- istnienie takiej fazy przewidział Max Born w roku tysiąc dziewięćset szesnastym, kiedy właśnie opublikował taką pracę teoretyczną. Wytworzył pewien model, który przenosił nowo odkryte ferromagnetyki, które przez Curie i Weissa zostały, ten, ten model został opracowany, przeniósł to na ciekłe kryształy. Tym samym no, on tym modelem przewidywał istnienie tych właśnie faz polarnych, które przez ponad sto lat nie, nie, nie znalazły eksperymentalnego potwierdzenia. Dlatego ta teoria była troszkę tak wrzucona na, na półkę i, i zakurzona, dlatego że i nawet w niektórych książkach, jeżeli weźmiemy sobie taki podstawowy podręcznik z ferroelektryczności, to tam prosto profesor, profesor Lagerwall pisze, że, że ta teoria Maxa Borna była porażką. Dodaję oczywiście, że w, w historii giganta fizyki, jak, jakim, jakim był Max Born.
No, ojciec mechaniki kwantowej.
Tak. Tak, i, i, i w tym sensie, w tym sensie uważana była za najbardziej yy, chybioną teorią Maxa Borna. Yy, natomiast okazuje się, że, że w pewnym sensie, yy, że w pewnym sensie to odkrycie w roku dwa tysiące osiemnastym i to nasze potwierdzające jeszcze dodatkowo to, że, yy, że ten układ może spontanicznie się chiralizować, potwierdza, że Max Born w tym sensie, przewidując możliwość występowania faz polarnych, miał rację.
My dzisiaj nie znamy jeszcze, jaki, jaki jest mechanizm, co stoi za, za mechanizmem tworzenia tej fazy. Tak? Dopiero to odkrycie z roku dwa tysiące osiemnastego teoretycy próbu-, usiłują, jeszcze nie ma zgodności, jaki jest mechanizm tworzenia tej fazy. To znaczy, jakie oddziaływania międzycząsteczkowe umożliwiają właśnie takie ułożenie molekuł. Takie ułożenie molekuł, czyli mo-, takie ułożenie syn, synpolarne, czyli takie właśnie, które generuje trwały, generuje polaryzację w, w pewnym obszarze takiego materiału. Naukowcy jeszcze dzisiaj nie są w stanie po tych prawie dziesięciu latach no, dojść, jaki jest mechanizm tworzenia tej fazy. Tutaj mamy dodatkowo jeszcze tworzenie struktury chiralnej. I, I to ja myślę, że minie jeszcze co najmniej dziesięć lat, zanim zrozumiemy, jakie oddziaływania są odpowiedzialne za tworzenie takiej fazy.
Panie profesorze, nad czym wy dziś pracujecie?
Nasze prace koncentrują się teraz na poszukiwaniach związków, które wykazują właśnie tą nowo odkrytą fazę, po to, żeby można było sformułować taką mieszaninę, która będzie mogła być zastosowana w już temperaturze pokojowej, czyli będzie można myśleć wtedy o...
Aplikowalna, łatwiejsza w aplikacji.
Tak, aplikowalna, dokładnie tak.
Pamięta pan profesor moment tego odkrycia, jakąś chwilę w ramach tego eksperymentu?
Tak, pa, pa, pamiętam. Pamiętam, jak kiedyś wróciłem z wykładu, a właśnie Jakub z, z, drugim, z drugim doktorantem, z Natanem Rychłowiczem, widziałem podniecenie w ich oczach, kiedy, kiedy przyszli z, z laboratorium, które jest na, na parterze. I, i widziałem, że coś się stało, tak? Jeszcze zanim, zanim, zanim wyjaśnili mi, co zaobserwowali pod mikroskopem, gdzie obserwowali tą nowy związek, który, który był przez Jakuba właśnie syntezowany dzień wcześniej. Widziałem podniecenie w ich oczach i zawołali mnie do, do tego pomieszczenia, do tego laboratorium, w którym, w którym ten nowy materiał oglądaliśmy pod mikroskopem. Tak? Wiedzieliśmy, wiedzieliśmy, że to jest coś przełomowego, dlatego że każdy nawet, każdy dyplomant, który u nas kończy studia w, w naszym zakładzie, wie, że z materiału nematycznego, z molekuł, które nie są chiralne, nie może powstać struktura, która świeci światłem odbitym, czyli generuje światło właśnie od, od tej i powstała, tak?
I powstała.
Ten materiał dodatkowo jeszcze ma taką cechę, że pod mikroskopem, kiedy światło z, z, światło z, z podświetlenia wchodzi w materiał, rozbłyska się takim Próbka jest równoległa, jest to takie pomiędzy dwoma szkiełkami mikroskopowymi. To światło niejako wnika w próbkę i, i, i roz, rozbłyska się wieloma barwami, dlatego że ten efekt selektywnego odbicia ma bardzo dużą zależność kątową. To znaczy, że jeżeli obserwujemy pod różnym kątem, widzimy różne, różne barwy. Tak? Więc ten moment, ten moment, no myślę, że zapamiętamy wszyscy, tak? Kiedy, kiedy wiedzieliśmy, że, że mamy pewien rzecz, która przez, no, przez sto lat, ponad sto lat była zakazana.
Coś więcej o tym momencie i w ogóle jak wy do tego doszliście?
Tak, znaczy mm, ja trochę, y, trochę się śmieję, mm, patrząc na to po pewnym czasie, dlatego że w samym momencie otrzymywania tego materiału i w, w zasadzie to w momencie, momencie oczyszczania tego materiału miałem przeczucie. Ten związek przed rozpuszczeniem y, zmienił fazę. To znaczy nie przestał być ciałem stałym, ale nie był cieczą. Więc w, patrząc na to stwierdziłem, że, że to może być coś ciekawego. Nie spodziewałem.
Czyli co, był jakąś formą żelową?
Tak, to była bardziej forma mm, takiej, takiego zbitego mydła, można by powiedzieć. Yy, I w, w tym momencie przeszło mi przez, yy, prze, przeszła mi przez głowę myśl taka, że, że to może być coś ciekawego,
Że coś tu jest nie tak.
że coś tu jest, że coś tu jest nie tak, bo zazwyczaj taki, yy, yy, takiego, yy, takiego momentu przy, przy samym, przy samym otrzymywaniu, samym oczyszczaniu związków, yy, taki moment zdarza się rzadko. Yy, więc pewne przeczucie co do tego materiału miałem, natomiast yy, oczywiście no, nie sądziłem, że, yy, że to może pójść w tą stronę, w którą poszło. Yy, też pamiętam, pamiętam moment, w którym, yy, tak jak pan profesor wspomniał wcześniej, patrząc yy, na ten związek pod mikroskopem, zobaczyłem, jak yy, cały się mieni wieloma kolorami. To też było coś, co, co było niespotykane w, w związkach, które wcześniej do tej pory badałem. Więc to też już potwierdziło trochę to, że, że mamy do czynienia z czymś nowym i z czymś fascynującym.
Piękno tego odkrycia jest takie, że, że w zasadzie z punktu, z punktu widzenia y, zaawansowania chemii organicznej, y, ten skarb był pod podłogą od lat dziewięćdziesiątych. To znaczy, że te molekuły, y, które my odkryliśmy, y, syntetyczna chemia organiczna była w stanie syntezować już w latach dziewięćdziesiątych na pewno.
Yy, Czyli w zasadzie yy, nie był potrzebny rozwój chemii organicznej, yy, metod syntetycznych, żeby te molekuły otrzymać. Yy, Można powiedzieć, mieliśmy skarb, który był cały czas pod podłogą, tak? I te relatywnie proste molekuły tworzą bardzo złożone struktury o dużych rozmiarach. I tego procesu cały czas jeszcze nie rozumiemy, natomiast my udowodniliśmy, że jest to możliwe, tak? I to jest, to jest pewien przełom. Ja myślę, że, że potrzeba będzie kilku lat, kilku lat, żeby, żeby wyjaśnić, jaki jest mechanizm tworzenia tej struktury chiralnej.
Bardzo Wam dziękuję za tą rozmowę i za, i za Wasze pracę i oczywiście trzymamy kciuki za rozwój.